Ich zaczęła pokonywać nasza husaria bardzo szybko. Z bardzo prostego, bo husaria to nie jest żaden wymysł nowy, to jest Batory to przywiózł. I to jest jazda chorwacka się nazywało. Cała, cały problem polegał na tym, że mieli o metr dłuższą kopię. Nic więcej. Problem polegał na technicznej zrobieniu tej kopii, bo to było podobno kij jakiegoś wiązu, w środku pusty, żeby był lżejszy, a miał sześć metrów. Proszę mi wiercić rurę sześciometrową, nie naruszając <laughs> i owinięty stalową y, łańcuchem, żeby nie można było ciąć y, tym mieczem czy tam pałką. I praktycznie, nie wiem, czy Państwo wiecie, ale w czasie tego ataku na jedną kopię potrafili nabić rekordziści nawet siedmiu piechurów. Dlatego kopia była zawsze jednorazowego użytku. Czterech to było normalnie. Dlaczego? Bo piechu, szeregi piechurów stały w ten sposób, jeden od drugiego tam o dwa trzy metry i tak cztery pięć szeregów stało. Natomiast koń w galopie robi prawie pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Czyli te dziesięć metrów to było dosłownie dziesięć sekund, albo mniej nawet, tam pięć sekund. Czyli on nie miał szans, żeby się zdążył usunąć na bok, jak widział kopię. Bo to jednego przebijała na wylot drugim. A w galop uderzali dopiero dwadzieścia do dwudziestu pięciu metrów przed tym szeregiem. Czyli to błyskawicznie zmiatali. Nie było, nie było żadnych szans. I teraz pytanie. Gdzie w Polsce robiono te kopie? Bo to robił rząd. To była firma rządowa. Tak samo jak w żadnym filmie polskim nie pokazano ani razu szarży husarskiej. A natomiast Ukraińcy pokazują wręcz szarżę husarską na piechotę. <laughs> Znaczy husarze z skrzydłami <laughs> pieszo idą do ataku. No tak. Problem polega na koniach. Otóż koń ćwiczony do jazdy husarskiej zaczynał te ćwiczenia od mniej więcej trzeciego roku życia i pięć lat ćwiczył tylko i wyłącznie to, że szedł w szeregu. Łeb w łeb. Czyli trzeba było nauczyć konie, żeby te dwadzieścia pięć metrów w galopie szły i potem w miejscu robiły ósemkę. I znowuż dwadzieścia pięć metrów do przodu i znowuż ósemka. I to uczono pięć lat. Proszę mi pokazać, gdzie w Polsce były te szkoły. Nigdzie nie ma, nie pokazuje się. A były. Dlatego koń kosztował półtorej tysiąca złotych. Dwa konie to była wioska, trzy konie to była wioska. A w każdej szarży trzydzieści procent koni padało. Bo jak koń złamał nogę, to nie umiano leczyć, tego to zabijano. I dlatego na żadnej, to co u nas pokazują, tam leci sobie jeden z drugim, tam jeden pierwszy, drugi, to, to, to bzdura zupełna. Jakieś półgłówki to wymyśliły. Były, musiały być jakieś stadniny to dobrze prowadzone, bo proszę, koszt utrzymać te konie przez pięć lat, płacić tym masalerzom, którzy prowadzili je i, i żadnego zysku. A jednak kawaleria husaria była. Mało tego, zasada była taka, dlatego chorągwie husarskie były strasznie niskie, sto, sto dwadzieścia osób, pięćdziesiąt ludzi w pierwszym szeregu, pięćdziesiąt w drugim. Odległość między nimi sześć metrów.
Między jednym a drugim. I trzydzieści metrów przed tą piechotą ten drugi szereg wchodził w ten pierwszy. I taka ława stalowych, jeden od drugiego trzy metry, uderzała. Nie było siły, żeby to zatrzymać. Bo nawet jak ten koń został ranny, to i tak jak się walił z masą około tony na tego piechura, no to, to tam zmiatał wszystko. Dlatego przynależność do husarii to po pierwsze to było nobilitacja, po drugie koszt. Jak facet miał czterech czy pięciu synów, to bankrutem był. <laughs> Pięć wiosek musiał sprzedać, żeby... A konie musiały być, każdy jeździec musiał mieć co najmniej trzy konie. No bo jak w jednej szarży tracił konia, to co? Na pieszo nie da się. A oni byli naprawdę doskonale wyszkoleni. Są przykłady pokazywane jeszcze w tysiąc sześćset siedemdziesiątych latach, że czterystu husarów rozgramiało dziesięć tysięcy Tatarów. Więc musieli być wyszkoleni. I nie było tego, że tam uciekali czy coś. Nie? A u nas się pokazuje głupoty w telewizji. No już tym yy, ogniem mieczem. No to już parodia jest. Wyścigi sobie urządzili. <laughs> Leci szybciej, który wolniej. To samo pod Wiedniem. To, to, to jest cyrk, a nie atak husarii.